Widzieliście tytuł jaki jest. Chodźmy do odcinka. Ale ja nie chcę iść do szkoły. Ale musisz. Nie. Albo... Nie. Nie, nie ukradniesz mojego komputera. Tylko do komputera. O, dawaj! Nie ma prądu. Eee. Dobra, idę do mojej firmy. A ty, ządka, gotuj, dobra. Pa. Mhm, tak. Ha. Synu. Tak. Robimy to tak. Mhm. Włączamy i gnamy. Mhm. To jest na jedną osobę. A, dobra, chwila, poszukam na dwa. O, co to jest? To jest jakiś serial. Oglądaj serial. Mhm. Ja idę. Ach. Mm, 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 mm. Mamo, włącz telewizor. Ale co? To telewizor. Ale ja mi nie wyłączowa, nie wyłączyłem. Jak to? Jak no nie włączyłaś? Nie wiem. Nie, wo, nie wyłączyłem. Nie wyłączyłam. A, a, jest alarm, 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 alarm. Jo, jo, włącza się. Włącz się wiadomości. Toca Boca News. Uwaga, uwaga. Badacza rodzina staje się najpierw. Nawet musi wyjechać do innego kraju. Należy i nie będzie na kilka dni. Do widzenia. Pi, pi, pi. Musimy wyjechać. Tak, musimy wyjechać. Szybko. Kto jadł sitko? Byk. Nikt. Jak to nikt? Widziałam, co ty robisz. A! Nie będzie, niech tam nie będzie jedzenia. A! Bez kasy jedziemy i bez komputera. Nie.
Szybko, bo, jaka, bo, bo ja jakaś głupia Nokia. No. Hmm. Szybko kasę daj. Tu, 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 tu. Oj, chyba ściszyłem. Aaaa! Zaraz tutaj będą nowy właściciel. Jak to nowy? No wyjedziemy. I ktoś będzie pilnować, no nie i spać. Jak? Nie. Tak, tak. Wiesz o tym. Więcej kosztowały to kilka milionów, ale musimy. Pakuj się. A ja nawet nie mam plecaka. Jak to? Kiedy byłeś w szkole? O! Nie byłem nigdy w szkole. O nie, muszę fi kupić szybko. Szybko plecak muszę fi, muszę fi kupić. Gdzie są plecaki? A, zaraz nie będzie. Dobra, kupię fi jakieś pudełko. Dobra, tylko szybko. Szybko. Tak, takie pudełko to się zmieścił komputer. Ze co? To to słyszałeś, tato. Nie, ja tobą nie mogę. Dobra, pakuj to. Mm. I komputer pakujemy do pudełka. Pip. Jest wszystko, ale ciężki. Na serio tam zrobiłeś komputer? No a jak? O ja. Chwila. Til. Mm. Na auta. Do auta. Ty też to tutaj jest teleport do auta. A nie, gdzie się nie śpieszy. Dobra, udajemy, że tego pudełka już nie ma. Hehe. Tylko gdzie położysz, tak to nie pies nam. Taki... Dobra, chodź się. Musimy wyjechać. Widzicie, być bogatą rodziną trzeba zrobić dużo rzeczy. Pa, pa!